Chodź, Grzesiu, nie bój się, bez żadnego problemu powinieneś... Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z Teardown i dzisiaj, słuchajcie, mamy Giganotozaura tutaj, mamy też masę nowych broni, a przede wszystkim najfajniejszą, znaczy jeszcze jej nie używałem, ale zgaduję, że najfajniejszą będzie broń nuklearna. Tym razem nieco inna broń nuklearna, każda się jakoś różni. Puśćmy ją tutaj, zobaczmy, jak to będzie wyglądało! Jak to było super! Zobaczcie, pozbyła się tutaj wszystkiego tutaj wokół. Co prawda ten wybuch był stosunkowo mały. Czy da się rozwalać tą ziemię? Tej ziemi się nie da rozwalać. Dlatego ta broń nuklearna też nie zniszczyła zbyt dużo. Zobaczmy, co jak puszczę tutaj, bo te drzewa tak mega fajnie się ruszają. Zobaczcie, jak ona jest delikatna. Trzeba naprawdę parę razy walnąć, żeby te drzewa się zawaliły. Tam leci samolot w ogóle. Możemy też strzelić w dinozaura, ale ja nie chcę zrobić tego z samolotu, tylko chcę zrobić to z tej pozycji, żeby widzieć, co się z tym dinozaurem stanie. Trafiliśmy w drzewo. Okej, okej, jeszcze raz, uwaga. Uwaga, poleciał! Czyli jak meteoryt walnął, to po prostu dinozaury odleciały, a nie umarły. Zobaczmy, co się stanie, jak bomba nuklearna trafi prosto w takiego dinozaura. Ale jak to super wygląda, gdy ta atomówka uderza, to jest serio satysfakcjonujące. Mamy też oczywiście naszego przyjaciela T-Rexa. Zobaczcie, troszkę jak żaba chodzi, ale to nieważne. I mamy też nowy system zniszczeń. To jest chyba najciekawsze, ponieważ zobaczcie, że mogę sobie coś rzucić tak o ziemię, to to się tak pięknie rozpada teraz na kawałeczki. Bo zobaczcie, jakbym wziął to wcześniej. Uwaga, mamy stary system zniszczeń. To po prostu to się tak rozwala, nic się z tym nie dzieje, po prostu od uderzenia w inną rzecz się niszczy. A to jest na tyle fajne, że serio jak coś uderzy mocno, to wszystko tak się pięknie rozpada. I to tak serio ładnie rozpada. Ale chciałbym w sumie zobaczyć, jak to działa na tym moście, czyli jakbyśmy wzięli coś ciężkiego, przywalili prosto w ten most, to zobaczcie, jak on się epicko i realistycznie niszczy powoli. Ej, to serio super wygląda. Zobaczcie, te liny ciągną ten most. Zobaczcie, powoli się rozlatuje, uderza w ziemię, ten asfalt się rozlatuje i teraz całkowicie się rozpada. Ej, to jest genialne. A tam też się rozpada? To już może troszkę przesada, ale no trudno. A co jakbym wziął coś wybuchowego? Coś po prostu jakąś jedną bombę położył. Zobaczmy, czy znowu cały most... A Tu się rozlatuje? Tu też się rozlatuje? Czemu? <laughs> Dobra, <laughs> ta jest tak ciut, ciut przesadzone. No i teraz cały się rozpada, nie? Powolutku będzie cały się rozlatywać, tam już nogi nie ma. Ale to serio pięknie wygląda. Czy da się w ogóle przejechać po tym moście i przeżyć? Bo to mnie zastanawia, ponieważ ten most lubi się rozpadać, tak? Więc weźmy sobie suwa. Weźmy sobie suwa i uwaga, jedziemy po moście. Mam nadzieję, że się nie rozpadnie. Mam taką nadzieję, zobacz, za nami znika ziemia. Zobaczcie, most za nami cały się rozpada. Wiem, że są ściny, przepraszam bardzo, ale to naprawdę epicko wygląda. Już nie mamy gdzie uciec, szczerze. Tutaj jeszcze na nas leci masa asfaltu, ale jakimś cudem ten most tu przetrwał. Czy to jest tak dobrze zrobione i że nawet na T-Rexa to nie działa? No, jakby to powiedzieć... <laughs> Przecież on się rozpada teraz od dotknięcia drzewa. <laughs> On się potknął i się rozpadł na części. <laughs> Przenieśmy ten helikopter tutaj. No, może ten mod nie jest do końca realistyczny. <laughs> Rozpadło się całe. Ale trudno się mówi. W takim razie przejdźmy od razu do latających już helikopterów. Proszę bardzo, mamy latający helikopter i ten latający helikopter, nie wiem, czy mogę nim sterować jakoś, chciałbym, żeby wleciał w budynek za nim i chciałbym zobaczyć, co się stanie z budynkiem. Okej, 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 uwaga, uderza w budynek, jest nadal wszystko w porządku, Grzesiu tutaj siedzi, więc musi uważać, ale ten helikopter nadal się trzyma. On rozwala sobie ten budynek i się trzyma jakoś. No chyba nie. A jakbym wziął pistolet... <clears throat> No... Średnio latające są te helikoptery. Czemu to jest dziura? Chciałem drugim wystartować, ale tu jest już dziura. Leć! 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 <laughs> To nie ma sensu. Grzesiu, chociaż powiedz, że ty się tak nie rozpadasz. Że będzie z tobą wszystko w porządku. Zobaczcie, Grzesiu jest nieśmiertelny, go się nie da rozwalić. Ja w niego zawsze wierzyłem. Zobaczcie, on nawet stał, on jest nieśmiertelny. A co jak rzucę go w ścianę? To zobaczcie, nadal No co prawda nie żyje, ale się nie rozpadł. Ale siedzicie sobie na balkonie i zobaczcie, chillujecie tu sobie i nagle zbliża się samolot. Już pomijając ten wielki czołg tutaj, zbliża się do was samolot. Zobaczmy, jak bardzo budynek, ten blok na tym ucierpi. To był mały samolocik i zrobił taką krzywdę. Także nieco wyżej będzie zbliżać się nieco większy samolocik. Zobaczmy, jaką on zrobi krzywdę dla tego budynku. Przebił się, praktycznie rozwalił cały budynek. Jeszcze trochę mu brakowało, żeby rozwalić te dwie ściany i by ten budynek się zapadł. No i macie porównanie, macie tutaj mały samolot i duży samolot. Ale mamy jeszcze większy samolot oczywiście i oczywiście z tymi nowymi zniszczeniami. Zobaczmy, co się stanie teraz z budynkiem, kiedy tak ogromny samolot zacznie w niego wlatywać. Tu są takie już ściny, że nie da się tego oglądać. Ale na obecną chwilę samolot przebił się przez cały budynek i jakby to powiedzieć, budynek skończył jakimś cudem dobrze. Zobaczcie, że te skrzydło nie przebiło się do końca. Tu została jedna tak słaba ścianka. Tu wystarczy tak naprawdę walnąć sobie dwie bomby i ten budynek automatycznie calusieńki spada i się zaraz rozpadnie prosto na tym samolocie. Zobaczcie sami, jak to epicko wygląda. No może jest to tragedia, bo tutaj nie ukrywam, że były ludzi mieszkania, a jeszcze jakieś wybuchy, żeby dobić tych ludzi. Ale przechodząc dalej, mamy tutaj, zobaczcie, bramę. Ogromną bramę z laserami. I jako pierwsza pójdzie ta żabka T-Rex. On bardzo chce to zrobić oczywiście. Zobaczcie, sam wskoczy. Wskakuj. <laughs> Czemu wskoczyłeś? Dajcie mu jakieś imię przy okazji, a ja przygotuję paru ochotników. Także mamy już wszystkich przygotowanych. Grzesia oczywiście, Grzesiu z chęcią, zobaczcie, on z chęcią, no podskakuje, trzęsie się z radości, on ma taką reakcję na radość. Mamy Velociraptora, który nas gryzie, nie wiem czemu. Mamy T-Rexa, mamy Brachiozaura oraz mamy helikopter. Będzie też jeszcze parę innych rzeczy. Zobaczmy najpierw, jak Grzesiu, jak nasz ukochany Grzesiu radzi sobie z laserami. Chodź Grzesiu, nie bój się, bez żadnego problemu powinieneś... No w sumie to nie przeżył. Dosłownie był i go nie ma nagle, nie? Mamy też oczywiście tego raptora, tak jak wcześniej mówiłem. Proszę bardzo, odmroźmy tego raptora i zapraszam go do środeczka. Zobaczcie, wchodzi sobie...
Na spokojnie. Raptor jest niezniszczalny, dlatego też jego ciało się nie rozwaliło, ale przyjmuje damage do siebie. Mamy też T-Rexa, tylko on chyba nie chce tam wejść. <laughs> Nawet pokazuje głową, że nie chce tam wejść. Trzeba nowego T-Rexa, bo ten chyba na zawał umarł. Proszę bardzo, cały i zdrowy T-Rex wchodzi! Wchodzi do środka! Zobaczcie, co się z nim stało! Przecież z niego praktycznie nic nie zostało, jakie te lasery są potężne! A to jest praktycznie najmniejszy, najniższy tryb tych laserów. Nie no, jak ja wrzucę tam brachiozaura... Chodź, chodź, zobaczcie, on sam idzie. On sam chce wejść w te lasery. Proszę, do środka, do środka, Aha. On był jeszcze słabszy niż T-Rex. Zostało same ciałko, reszta szyi i głowa przeszły przez te lasery. Chociaż to przejściem nie można nazwać. Ale co jakbym wrzucił tutaj jeszcze Megalodona? Zobaczmy, jak Megalodon sprawdzi się, gdy go tak powoli, delikatnie wsuniemy. Zobaczcie, co się dzieje z jego ciałem. Na szczerze... <laughs> Nie wygląda to jak Megalodon już. Ale jako że to jest najmniejsza praktycznie moc laserów, to jeżeli przelecimy to helikopterem, to ja powiększę moc laserów na dużo większe. Zobaczmy. Czy helikopter po prostu się zatrzymał i mnie wywalił ze sterów? Dobra, jeszcze raz. Teraz trzeba się rozpędzić. Rozpędzimy się troszkę do tyłu. I uwaga, teraz na maksa, ale tu na maksa do przodu nie zatrzymujemy się, choćby nie wiem co. Musimy przez to przelecieć, to nie jest wielka prędkość, ale może to przeżyjemy. Zobaczmy, czy ktoś tu żyje. Uwaga. No tak średnio. <laughs> Jeszcze się palą wszyscy, zobaczcie. Coś się stało z tym helikopterem. No nie wygląda to zbyt dobrze. Kontynuując, mamy samolot. Zobaczcie, i możemy ten samolot rozpędzić w jeden ciekawy sposób. Otóż zamroziłem mu tutaj te skrzydło i jeżeli je teraz puszczę, to ten samolot będzie dużo, dużo szybszy i mimo wszystko się rozwalił. Wybuchło w nim paliwo, tędy się serio nie da przelecieć. Jeżeli tym samolotem się nie uda, to trzeba będzie serio osiągnąć prędkość światła. Zobaczcie, on został podzielony, znaczy przebity z każdej możliwej strony. Dobra, wpadłem na jeszcze jeden cudowny pomysł. Otóż teraz ten samolot będzie mega, ale to mega szybko leciał, tylko on skręca troszkę, nie podoba mi się to. Zamrozimy jeszcze to, zamrozimy to. O, nie wygląda to zbyt dobrze.
Daleko to on nie poleciał. Dobra, osiągniemy nim 2000 km na godzinę i uwaga, puszczam ten samolot. Zobaczmy, czy teraz mimo wszystko wybuchło mu paliwo przez te lasery, serio się nie da przelecieć. I mimo, że był tak szybki, no na szybkość tu nic nie daje. Znaczy, może trochę, ale za mało nadal. Także ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja was żegnam. Pa, pa.